Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, dawno nie było takiego typowego audiologa, muszę do tego wrócić. E, dzisiaj będzie o temacie, który jest palący w pewnym sensie. E, otóż, moi drodzy, spotkała mnie pewna przygoda. Byłem robić film w Toruniu, bo chcę wam pokazać Toruń tak dogłębnie. I spotkałem tam pana Józefa, którego teraz bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Jest to prawdopodobnie jeden z moich najnowszych subskrybentów kanału. Pan Józef jest jednocześnie moim chyba może i nawet najstarszym widzem, ponieważ <coughs> przepraszam, ma około osiemdziesiątki. Także panie Józefie, wiem, że pan ogląda. Obiecałem, że film zrobię na ten temat i robię. Miałem go już zrobić zresztą dawno, dawno temu, ale ta rozmowa jakoś tak mnie natchnęła. Otóż, kiedy sobie siedziałem na ławeczce w Toruniu, przygotowując sprzęt, wyciągając z plecaka i tak dalej, yy, usiadł obok mnie starszy pan, który zagadnął mnie o to. Przepraszam, nie to miałem na sobie, to. Jak wiecie, lubię koszulki takie z zacięciem patriotycznym, trochę może historycznym, a w sumie to odwrotnie, najpierw powinno się powiedzieć historycznym, a później patriotycznym. Lubię takie wzory, które nie są zbyt krzykliwe, za to symbol, który jest, niesie jakąś historię. I widzieliście mnie przeważnie w tej koszulce z Miśkiem Wojtkiem, widzieliście mnie też w takiej koszulce z dywizją pancerną i jeszcze w takiej motto husarii Amor Patriae Nostra Lex. Bardzo mi się coś takiego podoba i pan Józef, widząc Miśka Wojtka <laughs> u mnie na koszulce, prosto z mostu, nie owijając w bawełnę, zapytał mnie, czy ja w ogóle zdaję sobie sprawę, co jest na tej mojej koszulce. Na szczęście wstydu nie było, nie martwcie się, <laughs> wiedziałem dokładnie, co mam na koszulce. No i zaczęła się rozmowa. Rozmowa, która praktycznie mogła się skończyć po pięciu minutach, a skończyło się na tym, że siedzieliśmy tam z półtorej godziny. <laughs> Kurczę. No i co? No i efektem jest też ten film właśnie. Otóż ogólnie pan Józef jest człowiekiem, który wojny nie pamięta aż tak bardzo dobrze, ponieważ był bardzo młody, jak była wojna, ale pamięta dobrze czasy, które były po wojnie bezpośrednio, czyli na przykład lata pięćdziesiąte, prawda?
I również jako, że tutaj wielkie brawa, jest facetem, który, któremu internet absolutnie nie jest obcy. Okazuje się, że jak sam stwierdził, po prostu nie stać go na kupowanie takiej ilości gazet, które lubi, jakby chciał. Po prostu woli mieć wszystko w laptopie, w internecie i stąd bierze wszelkiego rodzaju e, informacje. No i bardzo źle się czuje, e, obserwując to, co się w Polsce dzieje. Między innymi jeżeli chodzi o tak zwaną odzież patriotyczną. Moi drodzy, ja te koszulki kupiłem chyba z dwa lata temu, tak mi się przynajmniej wydaje. No i zaobserwowałem, że moda dalej postępuje. Tutaj podzielam zdanie pana Józefa. I ludzie, którzy to kupują, kompletnie nie zdają sobie sprawy, co noszą tak naprawdę. Z drugiej strony firmy produkujące zwietrzyły niesamowity biznes, ponieważ taka koszulka, no nie wiem, wyprodukowanie jej niech kosztuje piętnaście złotych, plus nadruk niech kosztuje dziesięć złotych, więc żeby dobrze na niej zarobić, no to ona by musiała kosztować jakieś pięćdziesiąt. Prawda jest taka, że kosztuje minimum osiemdziesiąt, a nawet ponad sto, bo różne firmy są. Także biznes lukratywny jest i tutaj jak sobie wpiszemy odzież patriotyczna, jest tego od groma. Niestety ludzie nie mają pojęcia, co noszą i do tego obserwuję pewne trendy, które są, yy, powiem szczerze, chociaż pewnie to zaboli niektórych moich widzów, bo pewnie chodzą w tym. Otóż haniebne jest kupowanie niektórych rzeczy takich jak na przykład to. Rotmistrz Pilecki, zrobię wam niedługo materiał o nim, jest na koszulce tego pana. Prawdopodobnie gdyby wstał z grobu rotmistrz Pilecki i coś takiego zobaczył, no to z powrotem do tego grobu szybko by wrócił, bo byłby tak mocno zszokowany. Słuchajcie, moim zdaniem to nie ma nic wspólnego z patriotyzmem. Kompletnie, zero. Do tego teraz sobie wpisałem Marsz Niepodległości. Słuchajcie, bardzo fajna impreza, bardzo popieram. I widzę, że ludzie po prostu się jednoczą na tym Marszu Niepodległości. I obok niestety widoków takich, jak gdzieś tutaj miałem taki fajny widoczek. O! Obok widoków takich, gdzie młodzi ludzie manifestują tak jakby swoją polskość i to jest super. Ha, są niestety widoki, zaraz wam pokażę, takie. Albo miałem tutaj znalezione, czekajcie. O, to to będzie później o tym. <laughs> O kurczę, szykuje się może i dłuższy trochę materiał. Gdzie to jest takie ciekawe bardzo zdjęcie? Uwaga, uwaga.
Było takie naprawdę bardzo sugestywne. Jest! Kurczę. Marsz Niepodległości dwa tysiące trzynaście. Tak jest zatytułowane to zdjęcie. Ho. Moi drodzy, może ktoś się z was obrazi, trudno. Uważam, że obecność na Marszu Niepodległości, założenie jakiejś koszulki patriotycznej jest ok. Natomiast zasłonięcie sobie twarzy czymś takim, symbolem Polski walczącej, jest po prostu haniebne dla tego gościa, bo to nie można inaczej tego nazwać. To jest to, o czym rozmawiałem z panem Józefem. To jest po prostu hańba dla gościa, który bierze udział w takim marszu. Wzięcie udziału to powinien być zaszczyt, to powinna być manifestacja mnie, czyli konkretnie Piotra, jeżeli szedłbym w, w takim marszu. Zasłonięcie twarzy to robi z nas, nie wiem, kurka kogo. Anonimowego zadymiarza może? Nie wiem. Podsumowując, jest to wstyd. Po prostu jest zwyczajny wstyd zasłonić sobie twarz na jakimkolwiek marszu, gdzie mamy reprezentować nasz kraj, nie wiem, afiszować się z naszą polskością. Bardzo chętnie pod tym filmem przeczytam komentarze. Słuchajcie, nie wstydźcie się, jesteście w internecie anonimowi, więc jeżeli uważacie, że to jest fajne, że to jest takie polskie, że to jest patriotyczne, co widzicie na tym obrazku, to napiszcie mi, kto wam to wmówił w ogóle? Albo jaki, przedstawcie jakiś swój tok myślenia, o co chodzi. Czy nie wiem, wstydzicie się, że jesteście na tym Marszu Niepodległości? Czy wstydzicie się, że macie symbol Polski walczącej na koszulce, bluzie czy czymkolwiek tam? Czy też zasłaniacie twarz, bo się boicie, że jak zaczniecie zrywać kostkę brukową i rzucać, to kamery policyjne was wychwycą i poniesiecie zasłużoną karę za to, co robicie? Nie wiem. Ale to nie koniec, bo odzież patriotyczna to jest tylko wierzchołek góry lodowej. Dalej mamy, ja tu nawet sobie kilka, no albo coś takiego. I robią ludzie zdjęcia. To jest symbol Marszu Niepodległości? Zakapturzony jak jakiś terrorysta facet na tle polskiej flagi. Albo to. O, idziemy dalej, moi drodzy. Oto napój energetyczny Patriota. Ale to nie koniec, bo oto i jest napój energetyczny Żołnierze Wyklęci. Jakby komuś tam zabrakło sił i chciał się troszeczkę podpakować. Przebojem sezonu może być też pościel, na której napisano: jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie, chwała wielkiej Polsce. Co jeszcze ciekawego znalazłem? Tu są te ciuszki fantastyczne.
A, znalazłem jeszcze coś takiego. Strona się nazywa Beka z odzieży patriotycznej. I tutaj to ja nie wiem, czy to jakieś fotomontaże, bo aż mi się nie chce wierzyć, że takie rzeczy <laughs> są. Skarpetki, słuchajcie, śmierć wrogom ojczyzny. Ktoś wypuścił skarpetki z napisem śmierć wrogom ojczyzny. Pan Józef, o którym wam mówiłem na początku, jest po prostu sytuacją zażenowany. Pewnych rzeczy nie rozumie w ogóle. Stąd też jak zobaczył miśka u mnie na koszuli, to od razu podszedł, żeby, <laughs> że tak powiem, mnie opieprzyć najzwyczajniej w świecie, bo od razu mnie troszeczkę zaszufladkował właśnie do gości, no raczej takich, prawda? I ja się wcale nie dziwię. I bardzo chciałbym, moi drodzy, oglądać takie zdjęcia z Marszu Niepodległości, jak tutaj są. Proszę bardzo. Tego typu zdjęcia z Marszu Niepodległości. A teraz wam coś jeszcze pokażę. To jest bardzo ciekawe zdjęcie. Ojciec z dzieciakiem przyszedł na Marsz Niepodległości, a z tyłu? Z tyłu już są ci nowi patrioci. Po zasłoniętych twarzach ich można poznać. Nie wiadomo, kto to jest, bo się wstydzą pokazać. Co wy myślicie, moi drodzy, o tym całym zamieszaniu związanym z patriotyzmem? Nie wiem, czy tutaj słowa patriotyzm nie powinienem w ogóle w jakimś cudzysłowie umieścić. Z jednej strony mamy firmy, które chcą sobie napchać tym kabzę. Mówiąc szczerze, tutaj aż tak wielkiego problemu nie mam, bo jest jakiś towar, jest on na rynku, można go kupić albo mo- można go kompletnie zignorować, prawda? To samo jest jakaś cena na rynku, można się zgodzić na nią i wyciągnąć kasę z portfela, a można zignorować. Napiszcie, czy myślicie, że jest to moda w Polsce na patriotyzm, czy nic za tym głębszego nie idzie. No bo ja na przykład, mając na sobie koszulkę z Miśkiem Wojtkiem, nie uważam, żeby to była jakaś w złym guście koszulka albo, no nie wiem, no nikogo chyba nie obrażam nią. Ale nie chcę być kojarzony właśnie z takim zamaskowanym kolesiem, który się ubrał w nasze barwy narodowe. Czy też myślicie, że coś się nie tak, coś się złego w ogóle dzieje z naszym krajem? Nie wiem. Zrobiłem ten film, żeby zwrócić waszą uwagę na problem. Naprawdę to jest duży problem i mam nadzieję, że chociaż, no nie wiem, chociaż troszeczkę się zastanowicie nad tym. Także pozdrawiam serdecznie, panie Józefie. Wiem, że pan oglądał, wiem, że ten film miał być chyba wczoraj czy przedwczoraj. <laughs> Wiem też, że pana Józefa kompletnie gry nie obchodzą, nawet szczerze mówiąc rozmawialiśmy o tym, Powiedział mi wprost, że to jest totalna strata czasu. No i trudno się z tym nie zgodzić, aczkolwiek z drugiej strony gry mogą dawać taką samą przyjemność, a przynajmniej mi dają, no jak na przykład film w kinie, czy, czy nie wiem, obecność na jakimś tam koncercie. W każdym razie podejrzewam, że takich osób jak pan Józef jest mnóstwo w naszym kraju. Oni po prostu za cicho krzyczą, oni w ogóle nie krzyczą, no. I dlatego ich znaczenie niestety jest marginalne. Jestem ciekawy, jak nasz kraj będzie wyglądał za dziesięć lat, czy za piętnaście, w którą stronę to pójdzie. Mam nadzieję ogromną, że raczej w stronę tego gościa, który na barana niesie swoje, swojego syna, a nie w stronę tych gości zamaskowanych, którzy są z tyłu. To tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.